W poprzednim odcinku.
Kamerka?
A znając Emila, on jej nie założył.
Oni porwali mi siostrę. Musiałam cię im wydać, żeby ją puścili.
Jest jakaś szansa, że się dogadamy?
Sam oceń. Przypomnij sobie, z jakiego powodu ty wstąpiłeś do antyterrorystów. Ja dokładnie z tego samego powodu.
Puść ją, Karl!
Kate! Boże!
Emil, nazwisko Farley coś ci mówi?
Tak, Ron Farley, morderca, na którego polowałem na starcie.
To brat naszego Ryana.
Rozmawiałaś z nim?
Nie, nie jestem pewna, czy to dobry pomysł.
Kate, od tygodnia mi się tu żalisz. Wiesz, jak ludzie potrafią sobie spaprać życie z powodu utraty swojego partnera?
Jean, to nie jest takie proste. Chciałabyś widzieć się jeszcze z osobą, która sprzedała cię, bo...
Ratowałaś mi życie. Gdybyś tego nie zrobiła, nie rozmawiałybyśmy tu i nie próbowałabym ci teraz pomóc. Coś za coś.
Wiesz, jakie masz się po czymś takim poczucie winy?
Dobrze wiesz, że tak. Tom był dla mnie świetnym facetem. Zawsze mogłam na niego liczyć. Nigdy mnie nie zawiódł. I to w przeciwieństwie do mnie.
Ale różnica pomiędzy sytuacjami jest taka, że nie wydałaś go żadnym bandytom, tylko go po prostu zdradziłaś.
Różnica pomiędzy sytuacjami jest taka, że ty to zrobiłaś nie z własnej głupoty, tylko żeby kogoś ocalić. Są rzeczy, które nas przerastają, Kate. Znalazłaś się w trudnej sytuacji i mimo wszystko sobie poradziłaś. A teraz im dłużej z tym zwlekasz, tym bardziej Emil jest przekonany, że ci na nim nie zależy.
A jeśli nic z tego nie będzie?
Świat się na tym nie kończy.
Dzień dobry, Karl. Zagoił ci się bąbel?
Gąsie.
Wiesz, my to możemy cię znosić, ale ci panowie za tobą dosyć szybko wybuchają.
A to tak można bić zatrzymanego na przesłuchaniu?
Sam, jak to będzie w raporcie?
Karl nie wiadomo w jaki sposób zdołał wyswobodzić się z kajdan i zaatakował funkcjonariuszy. Ochrona usiłowała go powstrzymać, ale nie obeszło się bez siniaków, więc w samoobronie zatrzymany został uderzony w twarz z taką siłą, że stracił przytomność.
Głupi jesteś, czy tylko udajesz?
Na sali sądowej byłbyś sam przeciwko masie policjantów. Chcesz się dalej bić?
Emil, starczy tego. Przejdźmy do rzeczy.
Z przyjemnością.
Gdzie są twoi koledzy?
Słuchaj, nic wam nie powiem.
Co ci szkodzi? Oni i tak mają na ciebie wyjebane. A to, co tu usłyszymy, zostaje tylko i wyłącznie między nami.
Okej, wmawiaj sobie.
Ile razy już podskakiwał? Trzy?
Cztery.
Cztery, no. Słuchaj, twoi znajomi mogą liczyć na dożywocie, chyba że ich sprzątniemy w akcji, ale dla ciebie jest jeszcze nadzieja.
Ta? A jaką mam gwarancję, że dotrzymacie słowa?
Większą niż inne patrole. Tamci już by cię dawno przycisnęli, tak że dygałbyś ze strachu, więc masz ostatnią szansę.
A, dobra, wiecie, powiem wam coś. Nie wiecie, z kim zadarliście. Jak Gary i Ryan z wami skończą, a na pewno tak będzie, wyciągną mnie stąd w trzy sekundy. I wiecie, co będzie potem? Potem będę wylegiwać się na plaży. Może na Kanarach, o, albo Hawaje. Zawsze chciałem tam polecieć. Wy i tak już dawno będziecie zimnymi trupami, więc... Co mi się bardziej opłaca, hm?
Jak se chcesz.
Zostawiamy was. Miłej zabawy.
Chwi... Chwila, co? Co wy? Nie!
Powiedział coś?
Nie, ale na bank to mu rozplączę język.
No od tej strony cię nie znałem.
Żądza zemsty napędza człowieka do działania.
Nienawidzę tego miejsca. W tym mieście zginął mój brat. Teraz jest dla mnie tylko wiochą, w której dokonam zemsty.
Szefie, a co jeśli Karl puści parę?
Wierz mi, Gary, nawet nie będzie musiał.
Obojętne ci to, czy nas zdradzi?
Jeśli zdradzi, zginie. Ale na to jeszcze przyjdzie czas. Rozpocznij operację sześćdziesiąt dziewięć.
Szefie, jeśli można, czy to na pewno dobry moment?
Nawet nie masz pojęcia. Lepszego momentu nie mogłem sobie wymarzyć.
Emil!
Kate, serio, nie wiem, czy to jest dobry moment na rozmowę.
Innego może nie być, jeśli nie zrobimy tego teraz.
Proszę cię, jestem zmęczony, nie potrzeba mi kolejnych nerwów.
Emil, takie teksty wciskaj sobie Leo, komendantowi Samowi i reszcie, ale chociaż ze mną bądź szczery.
Przepraszam cię, ale... Czy ty byłaś?
Dobrze wiesz, że nie miałam wyjścia. Nie masz pojęcia, co oni mówili, że zrobią Jane.
Nie założyli ci podsłuchu, byłaś prywatnym detektywem, mogłaś... Mogłaś mi spróbować jakoś to powiedzieć.
Gdy w grę wchodzi los kogoś bliskiego, sprawa wygląda zupełnie inaczej niż podczas zleceń obcych ludzi. Wiesz, jakie to uczucie mieć świadomość, że z twojej winy w każdej chwili może zginąć osoba, którą kochasz?
Wiem, Kate. Wiem to i to aż za dobrze. Właśnie dlatego zostałem antyterrorystą.
Co się wtedy stało?
Niedługo po tym, jak zerwaliśmy ze sobą kontakt z powodu studiów, poznałem Karen. Na początku traktowaliśmy się jak zwykłych przyjaciół. Potem wyszło inaczej. Na trzecim roku Karen zaszła w ciążę.
Z tobą?
Mieliśmy mieć córkę. Pewnego wieczoru zabrałem ją do teatru. Radości nie było końca. Do czasu. W drodze powrotnej napadł na nas złodziej. Na początku myślałem, że to tylko jakiś pijak, dopóki nie wyciągnął pistoletu. Doszło między nami do szarpaniny. Próbowałem mu zabrać broń. Padły strzały. Karen dostała. Ambulans w miarę szybko przyjechał, ale na nic się to nie zdało. Zmarła na stole operacyjnym.
A twoja córka?
Zrobili cesarskie cięcie. Czekałem dwa dni na jakieś informacje. W końcu lekarz powiedział, że nic się nie dało zrobić.
Czemu wszystko zawsze spada na ciebie?
Od dawna zadaję sobie to pytanie.
To dlatego rzuciłeś studia prawnicze?
Chciałem gnoja zastrzelić, nie mając przy okazji żadnych problemów z prawem. Długo to trwało, ale udało się. W momencie, gdy zobaczyłem jego ścierwo na ulicy, poczułem się spełniony jak nigdy dotąd. Wtedy mogłem wreszcie odetchnąć ze świadomością, że nareszcie koniec. A przynajmniej tak mi się zdawało.
Chwila, chcesz powiedzieć, że nasze porwanie było związane z tą sprawą?
Owszem. W trakcie, kiedy ja się cieszyłem z życia, ktoś szykował zemstę na mnie. Tak. Morderca Karen to brat Ryana.
Teraz się nie dziwię, że nie chciałeś o tym gadać.
No właśnie. Ja ci o sobie wszystko mówię, a ty prawie nic.
Praca jako prywatny detektyw nie jest dobrym tematem do rozmów, przynajmniej w moim przypadku.
Nigdy do nikogo nie strzelałaś?
A raz czy dwa się zdarzyło.
Nie zdziwiłbym się, jakbyś powiedziała nie.
Emil, takie pytanko. Sam zawsze chciał być antyterrorystą. On ci pomógł dostać się do tej akademii?
Chcesz już na niego donieść?
Nie, nie, skąd? To z ciekawości.
Zawdzięczam mu to.
Emil?
Sukinsyn.
Nie, Emil, rozumiem twoje intencje, ale to zwykłe szaleństwo.
A co komendant proponuje zrobić w tej sprawie?
To sprawa dla wojska, nie dla nas. My musimy zająć porządkiem tutaj.
Ryan zebrał terrorystów z trzech krajów. Wojsko zanim odważy się wejść do miasta miną ze dwa tygodnie.
To tym bardziej jakie wy macie szanse.
On chce się zemścić na mnie. Jako jedyny mam szansę dotrzeć do niego żywe, a jak to zrobię, to bez mrugnięcia okiem skurwiela zabiję.
Oczekujesz ode mnie czegoś, czego nie mogę ci dać.
Obojętne jest panu, że w Santora giną niewinni ludzie?
I co?
Nic z tego.
Mówiłem ci, że komendant za Chiny nie zgodzi się na taką akcję.
Trudno. Nie potrzebuję pozwolenia.
Emil, upadłeś na głowę?
Odkąd jestem w tej robocie?
Czy ja dobrze zrozumiałem? Chcesz mimo zakazu komendanta zrobić Ryanowi wjazd na chatę?
Nie, Kyle. My chcemy.
Emil, rzadko to mówię, ale kompletnie ci odbiło.
Jak niby chcesz to zrobić?
Zaimprowizuję.
Za dużo filmów się naoglądałeś.
Emil ma rację. Dzisiaj w pracy słyszałem, że póki co nie ma szans, żeby antyterroryści coś zdziałali przeciwko Ryanowi. Jak oni nie mają jaj, żeby stawić czoło tym chujom, to musi zrobić to ktoś inny.
Ej ludzie, ale to nie jest taka prosta sprawa. Nawet jakbyśmy mieli sprzęt, by ich rozwalić, to jak mamy zamiar wejść do miasta niezauważeni? Z tego co mówili w telewizji, jak cokolwiek naruszy granice miasta, włącza im się alarm.
Ja już się tym zajmę.
Niby jak?
Powiedzmy, że użyję wiedzy zawodowej.
Dobra, Leo, skoro masz pomysł jak obejść zabezpieczenia, to masz otwarte drzwi.
Ale zarazem jak to nie zadziała, to powystrzelają nas jak kaczki.
Kyle, nikt ci nie każe jechać z nami.
Emil, szansa, że nam się uda, jest znikoma. Wystawimy się Ryanowi jak na talerzu. Dasz mu dokładnie to, czego chce. Ale na służbie nigdy cię nie opuściłem. Więc nie opuszczę cię i tym razem.
Czyli wszyscy idą. Super.
Nie łudź się, Kate, nie weźmiemy cię ze sobą.
Weźmiecie, jeżeli nie chcecie, by wasz komendant się dowiedział o waszej dezercji.
Cholera.
Nie wiem, czy to można nazwać dezercją.
No dobra, ale nie mamy jak wziąć ze sobą naszej broni służbowej i tak nie wiem, czy to by wystarczyło.
Z tym też nie będzie problemu.
Uhu!
No sam można powiedzieć, że po raz drugi mi życie uratowałeś.
Mówiłem, żebyś mi dziadka nie obrażał.
Co jest?
Zakończę to tam, gdzie się zaczęło. Miałaś rację. Robimy dokładnie to, czego chce Ryan.
To teraz bez znaczenia. Nie możemy się teraz wycofać. Skopmy gnojowi te cztery litery.